Siema, siemanko, tu Rolnik NIEprofesjonalny. Dzisiaj taki krótki, stacjonarny vlog. Vlog o prawdzie. E, tutaj nie będę go jakoś nie wiadomo jak dużo, długo przedłużał. dziesięć dwanaście minut. Chcę wam przedstawić swoje stanowisko, swoją opinię na ten temat. E, ogólnie nie lubię takich tematów e, poruszać, politycznych i okołopolitycznych, bo wiecie jak to jest, staniesz po tej stronie źle, staniesz po tamtej stronie źle, staniesz po środku jeszcze gorzej. E, jakieś tam swoje zdanie przedstawiałem, raz krytykuję, raz pochwalam. Tak jak ostatnio krytykowałem i nadal krytykuję ustawę odorową, tak pochwalam na przykład koncesję na zaprawy neokotynoidowe. Więc nie jest tak, że tylko i wyłącznie ganię, ale po prostu przedstawiam swoje stanowisko, swoją opinię. I do tego też zachęcam Was, żebyście w komentarzach pisali, co sądzicie o prawdzie, czy jest to pomysł dobry, czy pomysł zły. Ja Wam przedstawię teraz swoje stanowisko. Ogólnie zacznę od tego, skąd ta prawda się wzięła. Myślę, że większość was, z Was wie, że Prawda jest to partia założona przez Michała Kołodziejczaka, czyli tą samą osobę, która założyła Agrounię. Agrounia, która działała przez ostatni rok bardzo intensywnie. Dużo rzeczy udało się zrobić. Nie zawsze mówi się o tym, że na przykład był to gdzieś tam pomysł Agrounii, ale co dla mnie najważniejsze i myślę dla większości, bardzo dużo osób niezwiązanych z rolnictwem w ogóle dowiedziało się o problemach rolnictwa, więc to jest taki implus. I jak sami wiecie, z wieloma działaniami Agrounii się zgadzałem, z wieloma działaniami Agrounii się nie zgadzałem i mówiłem o tym też otwarcie. Dlatego postanowiłem, że nagram też coś o prawdzie, bo kilka osób też właśnie mylnie gdzieś tam interpretowało, że jeżeli byłem pod pałacem, to jestem w Agrounii i tak dalej, i tak dalej. W Agrounii nie jestem, o tym też już prędzej mówiłem, ale gdzieś tam znajome osoby, które w Agrounii działają, miały moje wsparcie, no ale mniejsza z tym. Ogólnie mm, podzielę ten film na część pozytywną i część negatywną. Zacznę od tych plusów. Tutaj jeśli chodzi o prawdę, może zacznę od takiej najbardziej prozaicznej rzeczy, czyli na samej nazwy. Jeśli chodzi o nazwę Prawda, według mnie jest to nazwa bardzo chwytliwa, bardzo fajna dla osób, które może nie wiedzą, na kogo zagłosować, gdzieś tam trafią na tą prawdę na kartach, to naprawdę przyciąga wzrok i jest takie do, łatwe do zapamiętania.
Zostaje gdzieś to w głowie. Ale no, sami wiecie, że ta polityka no to raczej taka prawdziwa do końca nie jest. I nie chodzi mi tutaj tylko i wyłącznie o tą partię, ale o ogół. Miałem przyjemność uczestniczyć w życiu politycznym przez parę tygodni na szczeblu powiatowym i, i nawet w tych niższych szczebelkach niestety zbyt czysto i przyjemnie nie jest. Ale pozostawię to bez komentarza. Jeśli chodzi o nazwę, jak najbardziej na plus. Myślę, że jeżeli będzie się ta nazwa gdzieś tam powtarzać, przeja- przewijać w mediach, to nie tylko te środowiska wiejskie, ale te środowiska miejskie też to gdzieś podchwycą. Kolejna sprawa. Prawda jest partią, która wywodzi się od dołu, czyli od, nazwijmy to, zwykłych ludzi. Nie jest to partia, która, nowa partia, która powstała gdzieś tam przez, założona przez piosenkarzy, gdzieś przez byłych polityków, gdzieś przez osoby, które już siedzą w tym od x lat. Jest to partia założona przez tych zwykłych rolników, przez tych zwykłych ludzi, przez tych zwykłych konsumentów, więc jest to jak najbardziej na plus, że nie ma tam jakichś super ekstra powiązań, nie ma tam jakichś em, układów, układzików. Zobaczymy, jakie będą listy stworzone, bo na pewno część osób, które gdzieś tam już w tej polityce siedzą dłużej, na tych listach będą się chciały znaleźć. Myślę, że jest to dobre i niedobre, zależy, kto tam się znajdzie. Ale zawsze takie osoby, które już mają jakieś doświadczenie większe, dobrze, jeżeli byłyby wprowadzone, ale jeśli to jest taka partia od dołu, stworzona przez właśnie ludzi, którzy znają problemy, że tak powiem, innych, myślę, że to ma jak największy sens. I kolejna, trzecia taka pozytywna sprawa, pozytywny aspekt, chociaż nie do końca, jest taki, że bardzo dużo ludzi już założycieli Prawdy zna. Bardzo dużo ludzi już poznało właśnie działanie Michała już chociażby w Agrounii czy w Unii ziemia warzywno-ziemniaczanej, ale jak sami wiecie, na przykład czy Autostrada, czy Plac Zawiszy nie był zbyt pozytywnie odebrany, ale no dzięki tym, e, dzięki tym sprawom, dzięki tym działaniom, tak naprawdę o tych problemach rolników zrobiło się głośniej. No, ci, co byli, że tak powiem, na miejscu w korkach, no to e, raczej tam pozytywnego <laughs> odzewu nie było, ale jednak sama osoba jest już teraz znana, jest rozpoznawalna. E, była już nieraz w mediach internetowych, w mediach telewizyjnych, e, w radiu, więc rozpoznawalność jak najbardziej jest. Jest to pozytywny aspekt. E, nie zaczyna się tutaj zupełnie od zera, jest się już, że tak powiem, osobą medialną, czyli w pewien sposób jest to łatwiej zacząć. I teraz przejdę do tej strony mniej przyjemnej, czyli Tego, co mi się wprawdzie nie podoba i e, tak naprawdę na czym się zawiodłem. E, tutaj, będąc też na spotkaniach Agrounii, na spotkaniu Agrounii i rozmawiając z ludźmi z Agrounii, często właśnie e, słyszeliśmy, że partia polityczna na pewno nie powstanie, nie ma w ogóle takiej opcji, nie ma żadnego takiego pomysłu, nie będzie. Agrounia to Agrounia, będzie to coś większego, mocniejszego niż partia polityczna. Zasadniczo w Polsce nie mamy jakichś tam związków rolniczych mocnych, które niezależnych, które wpływają na to, co się dzieje. No są izby, ale jak sami wiecie, góra izb jest upolityczniona. Są inne związki, które też górę mają upolitycznioną i niestety nie jest to jakieś super ekstra. No i była świetna okazja, żeby taki związek, żeby taką organizację stworzyć zupełnie niezależną. No a tutaj się to troszeczkę posypało. Tak naprawdę o tym, że partia polityczna może powstać, ja już miałem takie przypuszczenia z dwa trzy miesiące temu, gdzie widziałem, że właśnie ta retoryka zmienia się. To już tam już nie było mowy o tym, że partii politycznej nie będzie, ale że już jesteśmy w polityce, bo nie da się tu inaczej tego zrobić, że wpływamy na działania polityków. Trochę już była tutaj gadka inna i takie to były moje te pierwsze przesłanki, że coś tam się może już powoli dziać i się zbytnio z tym nie pomyliłem. Ale nie ma co ukrywać, tutaj bardzo dużo ludzi jest zawiedzone tym, że właśnie partia polityczna w ogóle powstała, bo takie były e, przesłanki, takie były obietnice, że tej partii politycznej nigdy nie będzie. Kolejną sprawą, która nie do końca mi się spodobała, było stwierdzenie, że partia polityczna teraz musi być założona, bo Agrounia w tym momencie nie jest nic w stanie więcej zrobić i trzeba do tego Sejmu wejść, żeby pewne sprawy poukładać. No gdzieś to już tam słyszeliśmy, jowy, nie jowy, takie różne rzeczy, że jeżeli w Sejmie nie będziemy, to nic nie zrobimy, a prawda jest taka, że póki nie jesteś u władzy, czyli nie masz większości, tak nic nie zrobisz, bo zawsze przychodzą projekty, pomysły tej partii, które w tym momencie rządzą. No ale jeżeli pojawi się ktoś nowy, zawsze wiadomo, tutaj można zrobić jakiś zamęt, zrobić jakieś zamieszanie, wprowadzić trochę niepokoju i bądźmy szczerzy, wła- sprawowanie władzy tylko i wyłącznie przez jedną partię jest zawsze złe. Najlepiej, jeżeli są to koalicje, bądź się te partie gdzieś tam wymieniają. E, takie monorządy nigdy nie wychodziły w historii dobrze. E, więc zobaczymy, jak to z tą prawdą będzie. Na super ekstra wynik tutaj raczej bym nie liczył, bo no widać to, co się dzieje właśnie tutaj, jakie są nastroje wśród rolników, że Jednak dużo osób się zraziło tym, że ta partia polityczna w ogóle powstała. Ale z drugiej strony, no bądźmy szczerzy, rolnicy są taką grupą społeczną, która z jednej strony marudzi, że nie ma partii politycznej typowo rolniczej w Sejmie, że nie ma kto ich reprezentować, no bo no wiemy, jak to z innymi partiami, które o rolników niby dbają, jest. A z drugiej strony, jeżeli ktoś chce stworzyć partię polityczną, to znowu jest ganianie, o, do koryta się pcha, to tamto, sram to i owam to. Więc jestem sam ciekaw, jak to z tym głosowaniem naprawdę wśród e, osób z terenów wiejskich będzie. Mm. Moim zdaniem dobrze byłoby, jakby weszli, ale niestety jakiegoś wielkiego zwojowania świata politycznego nie widzę. No i miejmy nadzieję, że nie będzie to powtórka z historii, czyli Nowoczesna, Kukiz i tak dalej, i tak dalej. Takie nowe twory, które wchodziły szturmem, czy Palikot, które wchodziły szturmem i szturmem też znikały. Zobaczymy. Ja tutaj mam znowu <laughs> stanowisko takie neutralne. Mówię, trochę mi się to nie podoba i byłem naprawdę zawiedzony, kiedy dowiedziałem się, że ta partia polityczna mimo wszystko powstała. Ale jestem też ciekaw, jaki będzie tutaj program polityczny dla pozostałych grup społecznych, bo wychodząc tylko i wyłącznie z propozycją do rolników nie da rady wejść do Sejmu żadnym sposobem. Nie ma tutaj takiej siły, żeby tak się stało. Jestem naprawdę ciekaw, jakie będą pomysły dla innych grup. Tutaj no, z tym programem nie można zbytnio wyskakiwać, bo wiadomo, jak to jest. Mała partia polityczna powie coś fajnego, jakiś fajny pomysł gdzieś tam powstanie, no to łatwo można przenieść to przez większe partie, które gdzieś tam mają większą siłę przebicia i to jest nasz pomysł. Trochę go zmodyfikować oczywiście, żeby nie było to samo, ale mm, z jakimi nowinkami, super ekstra nowościami nie ma co się zbytnio wychylać do przodu, ale znowu, jeżeli ten program będzie cały czas skrywany, no to powstanie właśnie tutaj nie mają programu, są tylko dla rolników. I tak naprawdę już nawet wyjście z tym programem gdzieś tam koniec sierpnia, wrzesień, może już być po prostu za późno. Więc tak naprawdę jestem bardzo ciekaw, jak to z tą prawdą będzie, czy to będzie prawda, czy gówno prawda. I jestem też ciekaw waszych opinii, pozostawiajcie je w komentarzach i to na dzisiaj wszystko. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie. Pozdrawiam serdecznie, Rolnik Nieprofesjonalny. Cześć!